Ta misja jest trudna, więc tu biorę akurat Machine Gunnera, bo ta misja trochę jest trudna. A ten może walić serią. Silverek musimy przetrwać przeciwników nachodzących z różnych stron. Do momentu zakończenia misji.
A to pierwsza z misji czasowych. Każda taka misja kończy daną operację i zaczyna inną. W innym świecie. Przeważnie też jest na nich najwięcej przeciwników. Jeśli nie niszczymy celu w czasie, to misja nam się anuluje. Za nami cały czas pojazd przeciwpancerny transportujący żołnierzy. Dlatego idę tak szybko. Mamy też takie coś jak nalot. Czyli właśnie to. Chyba, że żeby odsunąć daleko. A to są na przykład stacje z paliwem. Zresztą tej gry mam też do rozwalenia czołgi. Oczywiście to nie jest w hangarze. Nie jest w ogóle używany. Albo nie będą czołgi do rozwalenia.
Teraz idziemy zrobić resztę przeciwników, którzy są w tej bazie. To jest mój taki zestaw podstawowy, to zawsze biorę na misję. Czyli mapa. No i to, co sobie właśnie kupiłem. Jeśli bym to wracał, by misja mi się automatycznie zakończyła. Dlatego właśnie to ominąłem. O shit. No dobra, to mi się to. To mi się ta cała stacja rozrywa. Zapomniałem o tym. A nie! To jest radar. Dobra. Oczywiście to jest, pojazdem mogą teraz na to, żeby się rozjechać. Nie to się bierzą te przeciwnicy w środku. Dlatego są one transporterami. A to wiadomo jest tak. Czyli możemy albo przeciwników sami rozwalić, albo zniszczyć pojazd, który oni są jeszcze przed wyjściem. A to dostajemy tylko kasę za pojazd. Nara, chłopaki. To by było tyle. To by było tyle.
Może tutaj możemy długo. Tego parę minut w tym trybie zombie. Potem ja po prostu sam wysadzę. Albo po prostu dam się z zieść. Właśnie w tym walczymy z zombiakami tylko z specjalistami. I możemy przetrwać jak więcej fal, tylko nie wiem, czy one mają swoje konice fale. Bo tego nigdy się nie dowiedziałem. Bo tego nigdy nie doszłem. Zombiaki mają z falami coraz więcej życia i obrażeń. Równie zombie mają swoich specjalistów. Ale są tylko ich trzy rodzaje. O! To parę fal odblokowuje się nam w zależności od trybu zombie. Dojście do terenu, którym jest kolejny żołnierz.